W dzisiejszym odcinku. Czemu tak mówię trochę dzisiaj, bo nie nagrywam to na komputerze, tylko nagrywam to na telefonie, więc jak chcecie mnie, powiedzmy, docenić to, że nawet robię w te dni, kiedy jest szkoła, no to zostawcie łapkę w górę. A my dzisiaj chcemy sobie znowu wydać gwiezdne punkty. No. I tam w którymś odcinku się pomyliłem i to, co tu piszę, to ma rację. Przepraszam za tą moją pomyłkę, jak kupowałem peny. To z mojej strony błąd. A my teraz przechodzimy do sklepu. Przechodzimy teraz do Gwiezdny sklep. Gwiezdny sklep i kupujemy sobie nocny mega kruk. Specjalne zawiera przebranie. Specjalny model zadymiarza, efekt, animacja, dźwięk, głos plus wyjątkowa odznaka, więc nie będziemy tego próbować, kupujemy, kupujemy, potwierdzamy, że kupujemy i mamy nocny mega kruk, nowe przebranie, plus mamy do tego odblokowaną emotkę. Tak to się prezentuje w moim skinie, tu jest kruk, przebranie, mega kruk, wybierz i jeszcze jak wejdziemy sobie do kruka, to mamy no, taką emotkę, więc sobie ustawiam tak, więc sobie ustawiam tak. Spray, no to tak nie patrzcie. No i to byłoby w sumie już na tyle. Tak naprawdę, więc kupiłem, kupiłem, zostało mi już mało, więc docencie to łapkę w górę. Mamy jeszcze taki zadymiarz. El Atomico, źle przeczytałem. I może kiedyś jeszcze nagram z tego odcinek, jak będę zbierać te punkty. O, bo to też jest ten odznaka, więc no, do zobaczenia, to byłoby już na tyle. Do następnego. Cześć, cześć widzowie.